Witam tu Aristejo na wodach Inselburgu. Tym razem powalczymy z armią składającą się z piratów, maruderów, bandytów i wilków morskich. A tak. Mhm, pułapki w piękne miejsca. To z tego co pamiętam leczy i tak dalej. Święty posąg. Posąg przedstawiający jedną z potężnych bogiń. Symbol zdrowia i długowieczności. sto dwadzieścia punktów życia. To może nie ruszajmy tego. Nawet gdyby pomagało moim przeciwnikom, to przecież oni nie są zbyt silni. Damy radę. Ale tu mi się wydaje, że jednak na początek powinienem, powinienem osłabić dość potężnie. Tu podobnie potrzebujemy szału. Czyli tak. Hmm, tu zobaczmy. O, o, o. Tylko o to chodziło. To jest pytanie, czy ta jednostka zawróci. Hmm, no może być problem. Ale spokojnie. Możemy przecież osłabić. I w sumie tylko ja nie wiem, czy chcę to niszczyć. Albo dobra, niech będzie. No i znowu nie, nie wygenerowało. No to chociaż, chociaż takie obrażenia. Bo boję się, że ta jednostka za daleko tutaj zajdzie. I jeszcze się do moich chochlików dostanie, a tego nie chcę. Tu jest dobrze, tracą czas. Hmm. Pomyślmy, na pewno to, bo to w niczym nie przeszkadza. I może nic więcej. Tutaj, o właśnie, właśnie, właśnie. Tak, na wszelki wypadek. Pułapeczka tu. E, kuleczka tu. Niech będzie. Mm, kolejna. Tylko boję się, że piraci padną, a nie chcę na razie, żeby padali, więc uderzymy w ten sposób. Aj, tutaj sobie przejście zapewnili. Niedobrze, ale spokojnie. Chyba że już... Nie, nie, nie zanosi się na to. Tutaj. Mm, to ma sens. Czyli kolejna pułapka tu.
Pięknie. Okej. Tak trzymać. To powinno osłabić. Mhm. Dobrze. Jeszcze trochę szału potrzebują. Hmm. Pomyśl. Nie. Pułapka na pewno. Na pewno musi się znaleźć tutaj. Hmm. Jeśli chodzi o mm, drwinę, to może nie. Nad tym się zastanawiam poważnie. Także może poczekajmy jeszcze. Tutaj hmm, nic. Tutaj też nic. <laughs> No, no pułapka miała być. Co to ma być? Hmm. Uderzymy, osłabimy. Wygenerujemy troszkę szału. Mhm. Ale jeszcze brakuje. <laughs> No nie, no mieli paść od tej masówki. Teraz właściwie to nie wiem, czy w ogóle warto... Czy warto w ogóle to użyć. Piraci słabiutko przeżyją. No, to się w ogóle nie opłaca. Hmm. Czyli tak, osłabiamy. Tu. Teraz mogliby piraci paść w sumie. Pewnie sami się zabiją. W najgłupszy możliwy sposób, ale nie, unik zadziałał. Aha. Właśnie, i gdyby tak, pomyślmy, osłabić w ten sposób. No nie, ale wszyscy mi padną, a tego nie chcę. Hmm. Trucizna? A zaraz, słabsza wersja. Jak to się robiło? O. O, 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 to ma sens. Tak, i teraz. Eee, co ma być, to będzie. Pięknie, dwa kile. Nie, jednak ta jednostka przeżyła. A, tutaj... A, na pułapeczkę. Tylko jest problem, bo ta jednostka ma tylko dwa, ale gdyby... Gdyby to, to by miało sens. O, bierzemy.
Mhm. I to się udało. Czyli tragedii nie było. Chcę czy nie chcę? Podejrzewam, że jednostka zginie od ataku cerberów. Kończmy. I mamy już połowę kolejnego poziomu. Fajnie. Trochę kasy mało wpada. Od razu przeszukujemy. Hmm. Fajny cel, ale bardziej mnie interesuje ten przydrożny zajazd. Peter Stuhr. Witaj w moim zajeździe pod siedmioma wichrami. Zwracam uwagę, że mamy tu strefę odpoczynku oraz poidło dla koni. Klienci nie muszą za nie płacić. Och, dopiero teraz ci się przyjrzałem. Tyś jest wampir. Żeby nie ludzie tak bezkarnie chodzili sobie po Inselburgu, nie boisz się królewskiej straży? Czy też po prostu pragniesz zakończyć swój grzeszny żywot? Jestem Daert i nikogo się nie boję. No proszę, Daert wampir, witaj, czego chcesz? Chcę z tobą porozmawiać. Powiedz, twój zajazd często się zapełnia? Masz dużo gości? Ci, ciszej, nie krzycz tak. Mam jeszcze klientów, choć już nie tylu, co kiedyś. Miejscowi patrzą spode łba na rozmowy z nieludźmi. Zajrzyj później, gdy już wyjdą ostatni goście. Wtedy nikt nie przeszkodzi nam w pogawędce. W porządku, wrócę później. Oczywiście a, poznaj najnowsze wieści. No to tu się nic nie zmieniło, ale możemy zarobić. I tu dużo doświadczenia. Mm, to znowu ty. Teraz nikt nam nie przeszkodzi. O czym chcesz pomówić, Daert? O wszystkim. Jak się żyje w Inselburgu. Są tutaj jacyś wyjątkowo szczęśliwi lub cnotliwi ludzie, a może jacyś szczególnie wierni. Mówiąc w skrócie, szukam nadzwyczajnych osób. Widzisz, Daert, korona zabrania mi robić interesy z nieludźmi. Co więcej, mam obowiązek natychmiast donosić dowódcy Gwardii Królewskiej o wszystkich podejrzanych gościach, ale jeśli się dogadamy, gotów jestem zapomnieć o królewskim prawie. Czy wy, stworzenia mroku, potraficie spełniać życzenia? No jasne, jestem złotą rybką. Potrafię. Marzę o sławie, fortunie i kobietach. Chciałbym też mieć własny pałac, stajnię pełną ogierów czystej krwi i setkę służebnic. Da się załatwić. Od ręki. Cóż, jasne, czemu nie?
Och, jakie to szczęście w życiu spotkałem. Od dawna marzyłem o wystawnym i wspaniałym życiu. Jeden pałac to za mało, więc chciałbym dwa. Nie, lepiej trzy. Pośpiesz się, albo zmienię zdanie i zawołam strażników. Widzę, że twój apetyt rośnie w miarę jedzenia. A co, jeśli później zapragniesz czterech pałaców? Skąd będziesz wiedział, kiedy przestać? To bardzo proste. Gdy już nie będę miał żadnych życzeń, uznamy, że mój warunek został spełniony i wtedy powiem ci wszystko, co wiem. Zarówno o tych, którzy są szczęśliwi, jak i o tych, co żyją w cnocie. Umowa stoi, dostaniesz wszystko, o co poprosisz. Hmm. Czyli jestem jak nasi politycy, jestem w stanie wam obiecać wszystko. Dobra, posłuchaj mnie uważnie. Zaraz, nie. Wiesz co, Daret? W dzisiejszych czasach nikomu nie wolno ufać. Daj mi najpierw zaliczkę, przynajmniej sto tysięcy sztuk złota i trzy niewolnice na początek. No dobra, dam ci zaliczkę. A skąd wezmę niewolnicę? No chyba nie, nie oddam Feliny i, i tej księż... Nie, czy tej królewny. A. Poznaj najnowsze wierści. Zbierz sto tysięcy sztuk złota i trzech więźniów, by uiścić zaliczkę. Podejrzewam, że nie o jeńców chodzi, tylko o tych... E... Wiecie co? Chyba jednak na razie wstrzymamy się z interesami z tym panem. Bo nie chciałbym coś złego zrobić. Oj, oj. Muszę prawidłowo ocenić, co to jest za siła. Dobra, damy radę. Mm, dalej już nie mogliście? Trochę dużo tych łuczników. Pomyślmy. Na pewno to jako pierwsze. Teraz tak. Kuleczka tu. I teraz będzie problem, bo... Bo nie mam na kim skupić. No nie no, w najgłupszych miejscach, naprawdę. Już gorzej nie można było. Ha. Niech będzie. Może oni stoją na tych miejscach, na których mogło to się lepiej trafić. Atakujmy. Mhm, całkiem nieźle poszło. Kulka, ale kulkę to ja bym jednak... Chociaż nie, może oni będą tu bili i to by miało sens. Czyli kulka miałaby sens tutaj. Świetnie. Powiedzmy, że świetnie. Właśnie, musimy odwrócić uwagę przeciwników. Niech będzie, że Że tu. A tutaj musimy przyzwać jednostkę, ale jeszcze najpierw coś takiego. I oczywiście przyzywamy demony. Najlepiej jakąś jednostkę bijącą na odległość. Może być. Dobrze, tracą czas. Taki był plan. Okej. Dobrze, że akurat totem został zniszczony, gdy te jednostki już wykonały swój ruch. A teraz już jest nowy ruch i to oznacza, że, że możemy tutaj coś zwojować. Na pewno chciałbym się pozbyć tych paskudztw. A przynajmniej zadać im takie obrażenia, żeby, żeby to po prostu miało wszystko sens. Mhm. Teraz tak, kulka. Na pewno tu. Teraz tak, jak to wygląda tutaj? A dwóch to dwóch, no zawsze coś. Dajmy tu. Podejrzewam, że oni już nie stanowią dużej siły i pewnie tu będą strzelać, więc e, użyjemy, użyjemy kulki na skrytobójca. Pięknie. Na razie to wszystko ma sens. Dobrze, jednostka traci czas. Tu nic. Tutaj musimy zadać mm, kolosalne obrażenia. Mhm. To nie jest problem. W żadnym razie. Hmm, może orzeszek. No właśnie, mam dużo szału. To teraz tak, dajmy coś takiego, bo może na pułapkę się skuszą. O, kolejnego mniej. O, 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 o. I to jest ta chwila. Mhm. Pięknie. Czy tu jeszcze coś było? Ja tak nie za dokładnie to przebadałem. Ale chyba nie. Tutaj ktoś pilnuje mapę. Nie, no to sobie darujemy. A zobaczmy jeszcze drugą stronę. Mhm. Czy dałoby się pająki wyciągnąć bardzo, bardzo daleko? To jest właśnie pytanie. Nie wiem, czy będę mógł tam przez te skały przeskoczyć. Tu jestem. Hej! Hej, hej! Bardzo tęskniłem. Hej, hej!
No, jak ma się udać, to się uda, a jak się nie ma udać, no to trudno. No właśnie, jest, jest, jest. Pogadajmy. Skrytka. Udało ci się rozszyfrować wiadomość z pomiętej kartki ukrytej głęboko w pniu gnijącego drzewa. Agent Skosz donosi. Nie zdołałem zinfiltrować miasta z uwagi na zbyt charakterystyczny wygląd. Przechodzę w tryb przyczajenia. Planuję przyczaić się w najbliższym bagnie. O! Do zobaczenia w bagnie, agencie. Pamiętacie, co mówiłem? Że czasami właśnie jest tak, że jest niby pusta lokacja, nikogo tam nie ma, ale gdy spełnimy jakiś określony warunek, to wtedy tam się coś pojawić może. Nie, no to chyba więcej nic nie zostało. O, a co tu jest? W środku stoi kilka maszyn. Słyszysz stuk, a potem jakiś zgrzyt. No właśnie, sabotażysta. Dziękuję wszystkim za obejrzenie odcinka. W kolejnym pogadamy z sabotażystą.